Cześć, tu Roksana. Zapraszam Ciebie na bardzo krótki pokaz, jak wejść do pozycji świecy. Pozycja świecy to pozycja głęboko rozluźniająca, relaksacyjna. Twoje nogi, stopy odpoczywają. Delikatnie się rozciągnij przed tym ćwiczeniem. Poczuj się dobrze na macie. Hmm. I powoli połóż się na plecach. Spróbuj przerzucić nogi energicznie do tyłu, za głowę. Jeśli jest to dla Ciebie bardzo trudne, możesz podłożyć sobie coś pod stopy, na przykład wałek. Spróbuj ugiąć nogi w kolanach, kolana ciągną do uszu. Ta pozycja mocno rozciągnie Twoje plecy, tył szyi i kark. Jest ona bardzo przyjemna, jeśli potrzebujesz rozciągnięcia karku i szyi. To jest pozycja pługa, gdy nogi są proste w kolanach. Dłonie złącz w koszyczek na macie, ręce proste w łokciach, to pozwoli Tobie wejść bardziej na barki. Pozycja świecy w języku angielskim to shoulder standing, czyli stanie na barkach. Zrobimy to z podporą, łokcie blisko siebie, na szerokość ramion, dłonie nad pośladkami mocno wypychają plecy w górę i przenosimy nogi pionowo do góry. Staramy się jak najbardziej popchnąć biodra i pośladki w stronę głowy, a stopy przenieść w kierunku łokci. Jeśli dobrze się czujesz w tej pozycji, możesz spróbować przejść do siadu skrzyżnego do góry nogami lub do pozycji lotosu i później energicznie wrócić do siadu. Ta pozycja i prezentacja to pozycja zaawansowana. Dziękuję Tobie za te dwie minuty ćwiczeń, prezentacji. Mam nadzieję, że będziesz powtarzać tą pozycję i da Tobie ona ulgę dla Twojego ciała. Partnerem dzisiejszego odcinka był Forest Massage and Spa. Zapraszam Cię na wydarzenie w Lesznie Antonińska Yoga and Sound. Link w opisie filmu. Do zobaczenia na macie.